Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie to przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Przeszłość to ponad 20 lat ciężkiej pracy, pasji, zaangażowania. Dzięki nim powstawały kolejne jednostki, które obecnie stanowią sieć wsparcia społecznego dla naszych mieszkańców.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Wodzisławiu Śląskim powołano do życia 1 lutego 1999 roku na mocy uchwały Rady Powiatu Wodzisławskiego. Głównym zadaniem placówki jest koordynacja terenowych strategii rozwiązywania wszelkich problemów społecznych, między innymi poprzez organizowanie i zapewnianie usług o określonym standardzie w domach pomocy społecznej, ośrodkach wsparcia, placówkach opiekuńczo-wychowawczych powiatu oraz kierowanie osób do tych placówek.
Teraźniejszość to nasza codzienna praca na rzecz osób starszych z niepełnosprawnościami, dzieci, rodzin. A przyszłość to nowe zadania, nowe cele, nowe wyzwania. I choć ona w tej chwili wydaje się dość odległa, to ona zaczyna się tu i teraz. I to my ją kreujemy. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie to przede wszystkim ludzie, ci potrzebujący, ale też my, pracownicy, w służbie drugiemu człowiekowi.
Przeskok widać ogromny i to nie tylko jeżeli chodzi o liczbę osób z niepełnosprawnością, bo wiadomo, że tych osób jest coraz więcej z roku na rok, ale także o środki finansowe, które my dostajemy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, czyli zwiększa się nasza możliwość udzielenia tej pomocy, tak? Bo na przestrzeni 10 lat te środki bardzo poszły tutaj do przodu. Mamy możliwość pozyskiwania większej ilości środków. 10 lat temu mogliśmy otrzymać około 500 tysięcy złotych tylko. W tej chwili dostajemy 5 milionów.
Do naszych obowiązków również należy szereg innych działań, na przykład przede wszystkim dbanie o bezpieczeństwo dzieci, o interweniowanie w takich nagłych sytuacjach, opiniowanie na przykład kandydatów. Pracujemy z ludźmi, dla nas najważniejszy jest człowiek, więc musimy wejść w środowisko, porozmawiać, zobaczyć, poznać historię tych ludzi.
Oaza aktywności ruszyła w 2020 roku. Miejsce to powstało z myślą o potrzebach wszystkich jednostek pomocy społecznej funkcjonujących na terenie powiatu wodzisławskiego oraz samych mieszkańców. Projekt zrealizowano ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Z myślą o osobach z niepełnosprawnościami oraz wychowankach rodzin zastępczych od 2017 roku na terenie Wodzisławia Śląskiego funkcjonują tak zwane mieszkania chronione. Są one przeznaczone dla 14 osób w trudnej sytuacji życiowej.
Mieszkania treningowe kierowane są do pełnoletnich wychowanków pieczy zastępczej, którzy opuszczają rodziny zastępcze lub placówki opiekuńczo-wychowawcze. Natomiast mieszkania wspomagane są stricte kierowane dla osób z niepełnosprawnościami, czyli naszych uczestników czy to ośrodka wsparcia Perła, czy warsztatów terapii zajęciowej. I tutaj ten zakres właściwie dostosowujemy zawsze do potrzeb danego mieszkańca, bo tak jak różni są nasi mieszkańcy, tak różnej pomocy potrzebują.
Dom Pomocy Społecznej w Wodzisławiu Śląskim Zgromadzenia Sióstr Opatrzności Bożej przeznaczony jest dla 53 osób. Historia tej placówki sięga 1933 roku. Obecnie oferuje ona całodobową opiekę dziewczynom i kobietom niepełnosprawnym intelektualnie w wieku od 20 do 60 lat.
Zadaniem naszego domu jest zapewnienie mieszkankom całodobowej opieki oraz szerszego zakresu usług w realizacji ich potrzeb życiowych, bytowych, zdrowotnych, opiekuńczych, terapeutycznych, edukacyjnych i religijnych.
W 2001 roku powstał Powiatowy Ośrodek Wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Obecnie to Powiatowy Ośrodek Wsparcia Perła w Wodzisławiu Śląskim. Jednostka stwarza warunki do aktywizacji psychospołecznej chorych oraz utrwalania efektów leczenia psychiatrycznego, ułatwia także ich powrót do społeczeństwa.
W naszej działalności stawiamy na to, głównie na tą pracę grupową, bo zaburzenia psychiczne wiążą się z tym, że uczestnicy mają trudności w funkcjonowaniu w tej sferze społecznej. Także poza wszystkimi zajęciami, które odbywają się właśnie na tych treningach komunikacyjnych, uczestnicy mają też swoje sale terapii, gdzie mogą korzystać właśnie czy z zajęć aktywizacyjnych w formie ruchowej, czy z pracowni ceramicznej, tak, gdzie mamy terapię zajęciową, muzykoterapia, biblioterapia.
Dom Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach funkcjonuje od 1994 roku. Jest jednostką organizacyjną powiatu wodzisławskiego realizującą zadania z zakresu pomocy społecznej, zapewniającą całodobową opiekę osobom w podeszłym wieku i niepełnosprawnym fizycznie.
Jesteśmy w Domu Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach. Mieszka tutaj 218 osób. Całodobową opiekę i wsparcie dajemy osobom w podeszłym wieku i osobom niepełnosprawnym fizycznie. Misją naszego domu jest to, aby każdy mieszkaniec poczuł się zaopiekowany, poczuł rodzinne ciepło i usłyszał dobre słowo.
Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Połomi powołano do życia w 2013 roku w związku z rosnącymi potrzebami osób z niepełnosprawnościami. Od 2014 roku placówka znana jest jako Ośrodek Świętych Jacynta i Franciszek i prowadzi ją Caritas Archidiecezji Katowickiej.
Ośrodek Wsparcia w Połomi zajmuje się terapią i wsparciem dla 35 osób z niepełnosprawnością intelektualną z terenu całego powiatu wodzisławskiego. Największą satysfakcją jest pokonywanie barier i nabywanie umiejętności, których podopieczni nie mieli, gdy do nas przychodzili. No, optimum to jest, żeby osoby, które u nas są, poszły do pracy, ale satysfakcję daje nam to, że są w stanie sobie przyrządzić sami posiłek i spędzić czas wolny ze sobą.
W 2006 roku utworzono Powiatowy Specjalistyczny Ośrodek Wsparcia dla Ofiar Przemocy w Rodzinie w Wodzisławiu Śląskim. Obecnie placówka funkcjonuje jako Specjalistyczny Ośrodek Wsparcia dla osób doznających przemocy domowej.
Jak zaczynaliśmy, to takich osób trafiało do nas powiedzmy 200, 250 w ciągu roku, a teraz to jest 600, 700. No na dzień dzisiejszy mamy wykonanych tych konsultacji ambulatoryjnych ponad 600, a jeszcze do końca roku trochę nam zostało. I to jest jakby dobra dla nas wiadomość, czyli to jest już tak, że ludzie coraz stają się bardziej otwarci na to, żeby po tą pomoc sięgać, może stają się coraz bardziej odważni, żeby o pewnych sytuacjach mówić i to daje też nam szansę jako pomagaczom jakby pokazać tą drogę interwencji, która jest możliwa do wykorzystania. Wiedzieć to jest jedno, ale skorzystać to jest drugie. I czasami nasza rola to jest właśnie to, żeby mobilizować do tego korzystania, tak? Żeby ta otwartość przekuła się w bardzo konkretne działanie. Też dawanie ludziom takiego przyzwolenia na to, że ty możesz sięgać po tą pomoc tak, jak ty chcesz, nie tak, jak ktoś ci narzuca.
Nie tak, jak ktoś ci sugeruje, tylko tak, jak ty chcesz. Nie masz odwagi spotkać się z kimś wprost, to możesz zadzwonić na infolinię. Chcesz, nie wiem, komuś się wyżalić, no to umawiasz się na konsultację i spotykasz się, tak? Jesteś już gotowy, bierzesz dokumenty, idziesz do prawnika, mamy bezpłatne biura porad prawnych i to wszystko zaczyna się jakby tak układać w taki logiczny proces wychodzenia właśnie z tego koła przemocowego, bo tak o tym mówimy. To nie jest tak, że ono się kończy. My musimy świadomie po prostu z tego koła przemocowego wyjść, używając tych wszystkich elementów, które mamy do dyspozycji. Ale żeby ich używać, no to trzeba mieć tą odwagę z nich korzystać.
Warsztat terapii zajęciowej w Gorzycach powstał w 1995 roku przy Wojewódzkim Ośrodku Lecznictwa Odwykowego i Zakładzie Opiekuńczo-Leczniczym. Obecnie warsztat jest placówką pobytu dziennego przeznaczoną dla 35 uczestników, osób z niepełnosprawnością.
Warsztaty terapii zajęciowej w Gorzycach obejmują 35 uczestników, którzy bezpośrednio pracują w 7 pracowniach związanych bezpośrednio z wykonywanymi czynnościami, które w tych pracowniach się robi. W warsztatach uczestnicy uczą się rozwijać swoje zdolności, które posiadają, aby w przyszłości funkcjonować w środowisku, móc zarabiać, móc pracować, móc dalej funkcjonować w jakiś lepszy sposób.
Warsztat terapii zajęciowej Caritas Archidiecezji Katowickiej działa w Wodzisławiu Śląskim od 2004 roku. Jego celem jest rehabilitacja zawodowa i społeczna osób niepełnosprawnych, prowadząca do zwiększania samodzielności uczestników.
Ośrodek ma w tej chwili już lat 19 i to była taka nowość w tym terenie. I po pierwsze, żeśmy tu jakoś okrzepli, tak, już nas znają ludzie. Często też właśnie gdzieś wychodzimy na zewnątrz, żeby oni tu nie siedzieli w tych pomieszczeniach. Tutaj też się przewija mnóstwo ludzi, czasami szkoły przychodzą, jakieś i zawodowe, i szkoły podstawowe, więc jakby ta okazja poznania tych ludzi i to, co tutaj robią, jest spora. Czego sobie życzymy? Życzymy sobie tego, żeby dla każdego tu starczyło miejsca, ponieważ faktycznie jak ja patrzę na tą kolejkę i na tych ludzi, którzy czekają, oczekują, no i też, żeby ci nasi uczestnicy dobrze się odnajdywali w świecie, bo to jest nasz cel.
Powiatowa placówka opiekuńczo-wychowawcza w Wodzisławiu Śląskim powstała we wrześniu 2012 roku jako część Powiatowego Domu Dziecka w Gorzyczkach. Od lutego 2014 roku funkcjonuje jako samodzielna jednostka budżetowa powiatu wodzisławskiego. Obecnie znajduje tam schronienie od 10 do 18 dzieci.
Na terenie powiatu wodzisławskiego funkcjonują trzy placówki opiekuńczo-wychowawcze. Są nimi Powiatowy Dom Dziecka w Gorzyczkach, który pierwszych wychowanków przyjął 1 września 1952 roku. Powiatowa Placówka Opiekuńczo-Wychowawcza w Wodzisławiu Śląskim, która rozpoczęła swoją działalność w roku 2014, natomiast 1 stycznia 2021 roku powstała Powiatowa Placówka Opiekuńczo-Wychowawcza w Gorzyczkach. Fundamentami naszej misji jest pomoc, rozmowa i wsparcie. Kadra placówki stara się przekazywać, tworzyć dla wychowanków namiastkę domu poprzez ciepłą atmosferę i zrozumienie.
Czy świadomość się zmienia? Mam nadzieję, że tak. Służą temu właśnie tego rodzaju przekazy medialne w różnych gdzieś tam przestrzeniach. Życzę satysfakcji, bo bez tego każdy podejmowany trud i praca jest naprawdę mozolna, męcząca, wypalająca. Więc takiej siły, kreatywności, takiego celu przed sobą życzę. A nam na pewno chętnych osób do tego, żeby nie tyle pracę, co tą misję spełniać, podejmować się i cieszyć się owocami, bo one są. Może czasami trzeba dłużej poczekać, ale są.